Siemanko Wyszymory, z tej strony Z do E do T, Forest Familia. Yy, chciałbym Was serdecznie zaprosić jutro, to jest pierwszego czerwca, na otwarcie mojego nowego kanału YouTube Z Forest Familia, gdzie ukaże się o godzinie dziesiątej najnowszy utwór z najnowszego projektu trzydziestolatek. To jest Rapout, czyli Rybaut bez mandoli. Szorcik nagrany u nas tu w mieście. Usłyszycie cały numer, bo wrzucałem już wcześniej shorta na YouTube'a i na inne platformy. Yy, więc będziecie mieli przyjemność usłyszeć cały numer i on zacznie promocję mojego najnowszego solowego projektu. Oprócz tego z, trafią tam kawałki z moich poprzednich płyt, czyli Runy, czyli Cztery Strony Świata. W międzyczasie będę wrzucał też y, solowe projekty. Y, one znikną z kanału Z jak Zając, pojawią się u mnie. Zaś na kanale Z J Z będziecie mogli dalej słuchać Z jak Zając, także nie martwcie się, wszystko w necie jest, w necie nic nie ginie, nie? Także jeszcze raz serdecznie zapraszam jutro, godzina dziesiąta, pierwszego czerwca, Rapout, czyli Rybaut bez mandoli. Zostawcie like, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, wszystko mile widziane. Na nowy kanał przyda się jak najbardziej. A tymczasem miłego popołudnia, Wyszymory. Elo!
Nora Studio, trzydziestolatek, Z, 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 Forest Familia, Rapout, Rybaut, yo, yo, yo.